Witam, witam osoby spod znaku lwa. Ważny przekaz dla Was na najbliższy czas. Lew. Ważny przekaz dla lwa na najbliższy czas. Talizman. A więc poruszasz się w dobrym kierunku. Talizman mówi do ciebie, że e, takie przed tobą będą jakieś e, prawdziwa lekcje. Ta lekcja przekształci się w zdobywaną mądrość. A więc masz wszystko, czego potrzebujesz, aby osiągnąć upragniony sukces. W niedalekiej, w niedalekim czasie, niedługo, może zaraz. Czeka cię szczęście, ponieważ masz w sobie mądrość. Podejmiesz właściwą decyzję, bo przecież zasłużyłeś na sukces. O, pięknie, lwy. Fajnie, twoja mądrość będzie ważna. Idziesz dobrze, w dobrym kierunku. Dziękuję. Obserwuj, by wiedzieć, co będzie dalej. Pa, pa.